Cześć, siemanko, z tej strony NerssyKIL. Będę nagrywał głównie z odcinków z gry Lords Mobile. Witam nowych widzów. Po prostu jakbyście mogli zostawić lajka i suba, bo to mega rozwija kanał, to bym był mega wdzięczny. Dlatego, że chciałbym dobić jeszcze w tym roku do 500 subskrypcji i 100 wyświetleń. Nie wiem, tak z 1000 wyświetleń, że zrobiłoby to mi największą przyjemność. Będę właśnie z takiego programu nagrywać Okam. Polecam, bo nie ma takich dziwnych głosów. Dobrze wszystko moim zdaniem słychać. Musicie sobie ustawić, co ma przechwytywać ten program. I tyle. Dziękuję. Do zobaczenia, papa.